Tutaj biznes jeszcze
Dzień dobry, witam. Już w nowym roku dwa tysiące dwudziestym to jest pier-, będzie pierwszy film, jaki w tym roku Wam tutaj nagrywam. Także
Polski.
wielu ludzi tutaj, tutaj już w komentarzach narzeka, że ja tylko pokazuję, ciągle pokazuję ulicę z samochodu, nie pokazuję czegoś innego, czegoś ciekawego, bo jest naprawdę dużo rzeczy, których, które by można było pokazać, ale niestety ja na takie sprawy nie mam na to czasu.
Takie gruba na pewno.
Przede wszystkim, że ja jeszcze nadal pracuję i pracuję na rano, także przychodzę i o, całe szczęście, że pracuję tylko do godziny trzeciej, także dwadzieścia po trzeciej już jestem w domu, ale mimo wszystko teraz jest okres zimowy, dni są krótkie, dlatego choćbym nawet i chciał, to niestety nie da się nic ciekawszego nagrać. Oczywiście powiecie, że jest oczywiście sobota, niedziela, można gdzieś pojechać i coś ciekawego nagrać, ale ja nie będę po to jeździł w różne rejony, po to, żeby tylko nagrywać filmy. Ja też żyję swoim życiem i tak decyduję tym swoim życiem, żeby było dla mnie dobrze. A to, co nagrywam, no niestety musicie to o, o, oglądać, co ja tutaj nagram, bo innej rzeczy w tej chwili, w, tych, w tej sytuacji, jakim jestem, po prostu jest niemożliwe. Po prostu, jeżeli kto, komuś się to nie podoba oglądania, to może znajdzie coś ciekawszego na innym kanale, u kogoś innego.
Pytanie przywożę go.
A ja niestety nie jestem zdolny do nagrywania czegoś innego. Oczywiście jak będzie lato, więcej będzie wyjazdów w różne strony, będzie trochę, będą ciekawsze filmy, ale jak do tej pory jest okres zimowy, chociaż tego tutaj na zdjęciu nie widać, ale zbliża się do nas w tej chwili zima i prawdopodobnie w następnym tygodniu będzie kilka dni zimowych, a nawet i też zapowiadają, że ma spadnąć deszcz, znaczy śnieg, i ma być temperatura przez kilka dni minusowa, także i do nas zawita zima. Chociaż Nie myślałem, że w tym roku zawita. Myślałem, że będzie, obędzie się w ogóle bez widoku śniegu, ale niestety być może, że jutro się obudzę i będzie śnieg, tak jak zapowiadają. Ale nieraz zapowiadają, a nic z tego nie będzie. To tyle na ten czas, a teraz chciałbym wam powiedzieć coś na temat rozliczenia podatkowego tutaj w Kanadzie, jako rozliczenia biznesowe i rozliczenia osobiste, czyli personalne. Czym się różnią jak w Polsce i w Kanadzie. Ja w Polsce nie mieszkam już tyle wiele lat i to tylko wy możecie powiedzieć na ten temat, jaka jaka jest różnica w Polsce, a jaka jest tutaj, po obejrzeniu tego mojego filmu i po tym, co ja wam mówię, chociaż ja nie pracuję w rozliczeniach podatkowych, ja rozliczam się sam, znaczy syn mnie rozlicza, dlatego ja takie podstawowe rzeczy tylko wam powiem, nie takie szczegółowe. <clears throat> Otóż rozliczenia podatkowe, każdy tutaj mieszkający w Kanadzie musi to robić. Obojętnie czy pracuje, czy nie pracuje, rozliczenie podatkowe musi być zrobione do końca kwietnia. Także jest jeszcze dość sporo czasu. I te rozliczenia podatkowe, oczywiście jeżeli ma się swój własny biznes, jest wiele rzeczy, co można odpisać z dochodów z biznesu. Ale nie jest, jak widziałem, że nie jest to tak, tak jak jest w Polsce, że otworząc własny biznes, musi, biznes musi płacić na składki Z U S, obojętnie czy ma, czy zarabia pieniądze, czy nie zarabia, po prostu te składki musi odkładać do Z U S-u. To jest normalnie dla mnie nie do przyjęcia. To jest takie, tak jakby z księżyca wzięte, po prostu w jaki sposób można otworzyć w Polsce biznes, to mi się w ogóle nie mieści w głowie, jak tam ludzie, jak tam biznesy w Polsce pracują. Ja tutaj kiedyś miałem swój własny biznes też, ale to dlatego, żeby się mógł, można było więcej rozliczyć z podatku. Dlatego taki biznes miałem tylko trzech lat, bo do, do trzech lat można było mieć biznes i nie mieć dochodów. Także ja nie miałem dochodów właściwie pra-, prawie że żadnych, ale rozliczałem się z tego biznesu i z tego miałem tak jak, jakieś, jako takie korzyści, dlatego mi się to opłacało.
Z tego względu mi się to opłacało mieć własny biznes, dlatego że pracując dla kogoś mogłem sobie wiele rzeczy odliczyć, ale te odliczenia niestety nie mogłem trzymać wiecznie. Musiałem ten fikcyjny, tak powiem, fikcyjny biznes skasować, bo niestety trzeba podatki płacić. Jak, jak się nie płaci, to trzeba skasować interesy. To było po trzech latach. Dłużej już nie mogłem ciągnąć. Także jak się rozliczenia robi podatkowe, osobiste, personalne w Kanadzie, to na dwanaście tysięcy, pierwsze dwanaście tysięcy dolarów nie wchodzi do rozliczenia podatkowego, po prostu jest, jest wyłączone od głównej sumy. Od tej sumy nie płacimy podatku, powyżej tej sumy płacimy podatek. Podatek się płaci zależny od wysokości zarobku, ile zrobiliśmy za cały rok. To jest, można płacić dziesięć procent aż do trzydziestu procent. Ja jestem akurat w takim, w takiej kratce, w takim miejscu, że jak obliczałem, to wychodzi mi dwadzieścia jeden procent podatku z mojego, o, z mojej wypłaty, z tego co zrobię na rok. Odkładam do, o, od, zabierane jest przez państwo. No ale niestety musimy się do tego zgodzić, że musimy płacić podatki, bo nie ma kraju, gdzie byśmy nie płacili podatku. Tak samo i w Polsce płacicie, tak samo i w Kanadzie. Chociaż my w Kanadzie może płacimy dużo więcej niż wy w Polsce, przynajmniej mnie się tak wydaje, bo Kanada jest, jest jednym z, wie, z niewielu państw, w których są bardzo duże podatki, tak jak w Szwecji, w Norwegii czy w Danii, i Kanada też do takich państw należy, bo my płacimy bardzo dużo podatków, ale można się do tego przyzwyczaić, dlatego że zarabiamy w Kanadzie dość dużo pieniędzy. Ja nie narzekałem nigdy na to i zarabiam, bo to wszystko zależy od nas samych i ile zarabiamy i co potrafimy robić. Także nie miałem powodów do narzekania i nadal nie mam, bo moje zarobki są naprawdę bardzo wysokie. Zresztą widzieliście, czek jest na moim kanale na YouTube. Można w każdej chwili zobaczyć. Nie, nie myślcie, że ja tylko tak sobie gadam. Po prostu ja twardo na ziemi stoję i pokazuję to, co rzeczywiście jest. Nie bujam w obłokach.
Także jak się ma rozliczenia osobiste, własne, to nie, nie ma możliwości za bardzo się dorozliczyć, chyba że daliśmy jakąś darowiznę, czy na kościół, czy jakieś inne, inne rzeczy, wtedy tę darowiznę odpisujemy. Ale tak naprawdę to nie ma z czego za bardzo odpisać, bo jak się ma własny biznes, to wtedy są wielkie, wielce inne możliwości, że możemy ten biznes rozpisać, te dochody rozpisać i z tych dochodów, co żeśmy rozpisali, od tych dochodów się nie płaci podatku. Płacimy tylko podatki w Kanadzie od tych czystych dochodów, które są czysty zysk. Od tego czystego zysku płacimy podatki, jak się mamy własny interes, własny biznes. Także to niewiele się różni od personalnego, z tym, że różnica, że możemy się z wielu rzeczy rozliczyć. Na przykład z rachunków w restauracji, na, za sprzętu kupujemy różne narzędzia, kupujemy do biznesu i wtedy za, za to nie płacimy już podatku. Ale druga sprawa, co było w Polsce, słyszałem, że zakładając własny biznes, nawet jak, jak nie ma zysku, nie ma profitu, to jeszcze trzeba odkładać, dużo płacić na Z U S, Zakład Ubezpieczeń Społecznych. Tutaj w Kanadzie takich rzeczy nie ma. Jak nie ma zysku, nie ma prawa do płacenia podatku. Jeżeli mamy zysk, to płacimy podatek. Jeżeli nie mamy zysku, podatku nie płacimy. To jest normalne i tak się żyje. Jak, zresztą jak się ma biznes, to się rozkłada tak pieniądze, żeby jak najmniej tego podatku płacić i w wielu sprawach się to naprawdę udaje. To tyle, co chciałem zaznaczyć. Zaznaczam, że ja nie jestem, nie robię rozliczeń podatkowych, to robi mój syn, tylko tyle, co wiem, to wiem i tyle wam powiedziałem. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.